Proszę Państwa, taka jest prawda. Są wykonywane wyroki śmierci rękami bandytów prokuratorów. Nie ma niezależnych prokuratorów, już dawno się albo powiesili, albo zrezygnowali z pracy. Ci, którzy byli rozsądnymi prokuratorami. Zostali bandyci prokuratorzy, zbrojne ramię partii, po prostu. I to nie jest prawdą, że sędzia wydaje jakiś wyrok, zapomnijcie o tym. Sędziowie są po prostu zmasakrowani strachem. Tłumaczył mi jeden sędzia nieformalnie, po godzinach. Panie Piotrusiu, powiedział, czy pan myśli, że my nie jesteśmy normalnymi ludźmi, że nie mamy leasingów, że nie mamy kredytów, że kariery nie chcemy zrobić? Formalnie, to co mówię, można sprawdzić. Jeżeli komuś by się chciało, to można sprawdzić. Czy to przypadek, że prokurator formalnie dostaje 2 razy większą pensję niż przeciętny sędzia? Nie, to nie jest przypadek. To prokurator wydaje wyroki. Formalnie, bo gdyby policzyć premie i dodatki, ja to zrobiłem, pracowicie wykonałem tą pracę, to wychodzi pensja czterokrotnie wyższa od pensji sędziego. No więc sędziowie są ulegli.
Ale to chyba to zależy, to pewnie zależy, jaki prokurator na jakim stanowisku.
Dobrze, w 97% sędziowie przedłużają areszty, na przykład na wniosek prokuratora. W ogóle nie analizują niczego, niczego nie czytają. Chcą jednego sędziowie. Chcą mieć święty spokój, po prostu. Większość, bo jakaś tam grupa jest zbuntowanych, ale to jest jakaś mała grupka. Większość to są wykonawcy woli prokuratora, po prostu. Czyli takim dupochronem prokuratora zrobił się sędzia. Tak jak dla sędziego dupochronem są biegli sądowi. Też zapomnijcie Państwo o tym, że biegli są powoływani po to, żeby dojść do prawdy. No to jest śmieszne. To biegły jest po to, żeby chronić tyłek, chronić dupę sędziego. Po to są biegli powoływani, po prostu. Na wszelki wypadek, żeby miał tak zwany dupochron. No i tak wygląda rzeczywistość w Polsce po prostu. Także no, jak oni mogą oddać władzę, jak już mają sądy i wszystko, co jest potrzebne w swoich łapach?